Wyjaśniam się.
Uff, ja tak samo, nie?
Stary, mam plan.
Twoje plany to wiesz, kurwa.
Ale nie wiem, o co ci chodzi w ogóle.
Zapomniałeś? O kurwa, paka.
Chodź ją weźmiemy tak szybko po cichu, co?
No chyba cię pojebało.
Dawaj.
No dobra, bierz. I co, przypomniałeś sobie?
A, o to ci chodzi, no ale twoje też nie były najazd za genialne.
<laughs> Haha, wymień chociaż jeden! Ty, mam plana. Dawaj, włazimy na 3, 4.
No dobra.
3 i 4. O ja, stare czasy!
O, dziurka! Zobacz.
O kurwa.
Ej, dawaj na mnie, spróbujemy wejść.
Co oni tam robią?
Sięgasz?
Nie da się!
Co wy robicie?
Kurwa!
Pomóc wam?
Nie.
Nie pierdalaj stąd.
Okej.
<laughs> Nie mogę.
Co?
It's only in your head you feel left out or looked down on.
Ty, patrz, paka.
Try your best, try everything you.
Nie pierdalaj stąd.
Okej.
Nie pierdalaj stąd.
Okej.